Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest tak naprawdę vlog mikołajkowy, ale wy nie zobaczycie w Mikołajki, bo jak wiecie, jestem do przodu. Tak czy siak, kochani, wszystkim wspaniałych Mikołajek, bawcie się, śmiejcie się, zróbcie sobie fajny dzionek mikołajkowy, bo dziś jest sobota, więc też większość osób ma wolne. Na pewno będzie przyjemnie w sobotę mieć Mikołajki. My już po Mikołajkach, słuchajcie, tutaj było dla Gregusia, już otwarł, a to było dla mnie. Tam znajdowały się kosmetyki z takim perfumikiem, bardzo ładnie zapakowane i sobie zostawię to, bo piękne to jest. Ja lubię bardzo takie paczuszki, wiecie, takie jak jest coś ładnie <laughs> zapakowane. Ja się zawsze tak tym cieszę, że sobie to zostawiam. No, ja właśnie posprzątałam, ogarnęłam mieszkanie siebie, też ogarnęłam i będę wyjeżdżała za godzinę, nawet nie, za 40 minut, po mamę i po siostrę i po jej córkę. Czekam na razie, one już są w drodze tam, wiecie, na te całe stacje i w ogóle. Także cieszę się niezmiernie. Wczoraj żeśmy się nawet nie dzwoniły, nie gadały, bo one były też na jarmarku tam z mamą. Później tam też wpadł mój brat i już się nie dzwoniłyśmy, a ja wczoraj też wpadłam, bo się źle czułam. Gregor też już był taki padnięty, że szok. Nie wiem, czy to było coś związane, nie wiem, czy to było coś związane z pełnią, czy to było coś związane, słuchajcie, po prostu z nami. Patrzcie. Cześć moja żabciu kochana, moje dzieciaczki też dostały dzisiaj rano już Mikołajki, tak? Już sobie pojadły. Już pojadłyśmy, prawda? Pojadłyśmy już. I nam dobrze, tak? Pokaż te oczko. No, także witajcie w tym dniu. Na pewno nie będzie jakoś bardzo dużo. Chodź, ciociu. Na pewno nie będzie jakoś bardzo dużo w tym vlogu, z tego względu, że chcę spędzić ten czas z moją rodziną. Nie widziałyśmy się już prawie 4 lata, więc wiem, że każdy zrozumie. Ale odzywać się odzywam. Dzisiejszy plan jest taki, że pojedziemy na pewno na jarmark, pojedziemy na pewno coś pooglądać. Tutaj będziemy kawy pić, siedzieć i tak dalej, opowiadać. Też się zapozna Gregor z moją rodziną. Wiecie jak to jest, nie? Także no, dość taki będzie intensywny dzionek. Później jedziemy tam. No i właśnie myśleliśmy o tym, żeby tam nocować. Dzisiaj sobie doczepiłam włosy już po tak długim czasie. I tylko dzisiaj, bo nie chcę tego nosić często i już podjęłam decyzję, że tylko naprawdę jak mi się tam już zatęskni, czy coś jest fajnego, to sobie je ładnie doczepię, ale już wiecie, raz na 3 tygodnie na przykład, a nie codziennie. I tak fajnie się czuję w długich. No tak tęskniłam, ale nie ma tragedii, powiem wam, już też się przyzwyczajam, że ich nie noszę, nie? Ale dzisiaj mówię, a jest taki fajny dzień, Mikołajki, już było też ładne zdjęcia, to mówię, doczepię se. No i doczepiłam. Dobra, kończę, uciekam, widzimy się później. Przyjdzie Greguś, to otworzymy dzisiaj kalendarze i już teraz. To otwieramy kalendarze adwentowe.
Mój Greguś, Katzen, Greguś, Greguś.
Gregor. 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 <laughs>
Katastrofa. Piąteczka, nie, szósteczka, 6 dzisiaj. Dziś Nikolaus. Schatz, oh, mach das hier auf. Ah, hier ist das. Oh. Wie immer, das Gleiche.
Ich hab Wasser, es tut doch keiner rein.
No Schatz, du sollst. Du hast gesagt, du machst.
Ah, okay.
Chodźcie, leckerli. Leckerli. Am, am, am. Opala. Chodźcie. Dzieciaczki załatwione. Już pewnie mama pisze. Okej.
Okay.
Die sind in S5 schon drin.
Nummer.
6!
Oh, großes heute.
Bei Nikolaus.
Oh, zwei.
Ach, wie schön! Dann 24 ist auch groß.
Ein mit Sim Nougat, Choco Crisps.
Oh, Choco Crisp. Zeig mal. Choco Crisp. Okay, next.
Da, für dich.
O, danke schön.
Und das ist für mich.
O. Jakieś laleczki znowu, laleczki, pierdółeczka, cipudejki, miciupejki. Czerwony.
Aber immer noch kein Spider-Man.
Dobra, next. Spider-Man.
Spider-Man.
Sieht man das, Schatz? A tamte to... Und tararara. Jetzt muss ich aufmachen. Ja. Trzy.
Ich glaube, der war gestern schon, ne?
Nikolaus, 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 Nikolaus. No, a tutaj mamy Nikolaus. Große. Und trochę waży, trochę waży. Cicho, cicho. Ej, paleta cieni. Ale jaja. To mi się podoba. Ładna, brązy na co dzień nude. No ślicznie. Paletka, ej, na Mikołaja. Uuu. Cool. O, o ja, o ja, o ja, jest pigment. Ja nie cisnę mocno. Jest, jest. Pięknie. No to będzie makijażyk, słuchajcie, jutro. Ładnie jest ten pigmentacja dość taka, a nie cisłam jakoś, wiecie, mocno, bo ja, często są paletki, gdzie po prostu no nic kompletnie nie zostaje na palcach, nie? Super!
Fajnie, fajnie. Prezenty, Mikołaj, Nikolaus, super. Tutaj sobie damy. Elegancik. Kleguś też się cieszy. Dobrze. Kleuś to Süße. Patrzcie, jaka ona jest kochana. Jaka ona jest kochana. Moja Süße. Dobrze, kochani, to ja kończę, bo ja jadę za chwilę po mamę i po siostrę. Za 10 minut. Także widzimy się później. Zobaczymy, w jakim tam momencie tego dnia, nie? Ale to mi wybaczycie, wiem, bo wiecie, jak to jest z rodziną. Ja też chcę się tym czasem cieszyć. Trzeba się sobą nacieszyć, jak się człowiek tak rzadko widuje. Także na pewno coś tam jeszcze się odezwę, ale do później, kochani. Hej, kochani, dzień dobry. Jesteśmy już w domku, mamy niedzielę, godzina 14. Przyjechaliśmy dosłownie chyba 40 minut temu. Zrobię sobie teraz herbatkę. Ej, nic nie nagrywałam, słuchajcie, wczoraj z tych jarmarków, bo deszcz nas złapał. I lało tak, że wszyscy byliśmy tak przemoczeni, że dzisiaj się wszyscy obudziliśmy, słuchajcie, z katarami w ogóle. Bo zajechaliśmy na jarmark, była chyba 16. Jeszcze poszliśmy do Akcjon połazić, żeby się troszkę ściemniło, bo nie chcieliśmy za bardzo, żeby było jasno. I szukaliśmy tak długo parkingu, wszystko było zawalone, bo były Mikołajki i wiecie, ludzi w pełno. I nie wiem, czy mam plamy, widzę, że mam plamy, bo się spłakałam, jak się żegnałyśmy. <laughs> I samochodów, że w parkingu nie umieliśmy znaleźć. Kiedyś tam się w końcu udało i poszliśmy na ten jarmark i zaczęło dosłownie 5 minut po tym lać. I normalnie tak żeśmy się wszyscy przemoczyli, nie byliśmy długo, przeszliśmy przez cały jarmark, ale już każdy chciał iść z powrotem, bo wiecie, deszcz, zimno. Mi kurtka cała w ogóle się przemoczyła, że miałam mokry cały sweter z tyłu i wszystko. I wsiedliśmy w samochód, później pojechaliśmy do mamy tam na Niemcy i byliśmy w domu koło 19. No i posiedzieliśmy, zjedliśmy torta, zjedliśmy sobie kolację wspólnie, pośmialiśmy się. Posiedzieliśmy, słuchajcie, prawie że do pierwszej w nocy, ale co my się pośmiali, to to nasze jest i powiem wam, że nawet mam zakwasy z tego śmiechu. No i wróciliśmy teraz do domku i już jest po... Chcesz, Schatz, willst du auch Winterpunsch? Zimt. Ja, soll ich machen? Dobrze. No i słuchajcie, i po prostu tak to wszystko zleciało, nie? I robię sobie teraz herbaty. Przyjechały moje paczki, w ogóle wszystkie paczki doszły. Jak Wszystkie paczki doszły, słuchajcie, jak nas nie było. Prezenty podochodziły na szczęście, bo się bałam, że to nie podochodzi, bo te wszystkie aplikacje pokazywały opóźnienia, potem wycofane. Ja mówię, co się dzieje? Wszystkie paczki podochodziły i na mamy adres, i na mój adres, bo ja zamawiałam na obydwa adresy. Bo wiecie, niektórych z Niemiec nie mogę tu zamawiać, tam miałam problemy, ale podochodziły do mamy i sobie to wszystko, słuchajcie, pobrałam. Wypiję sobie jedną herbatkę w Mikołaju, drugą herbatkę w Buczulce i trzecią Gregusiowi zrobimy. Także tak, moi drodzy, jesteśmy już w domku i ten dzionek zakończam, bo muszę dzisiaj vlogować już na następny vlogmas, nie? Bo wczoraj, wiecie, nie wyciągałam w ogóle kamery, bo było mi po prostu szkoda ten czas, wiecie, żeby tam nagrywać, a jak mówię deszcz na tym jarmarku, a mówię, co tam jarmarki, już wam pokazywałam te jarmarki, każdy wie z nas, jakie są jarmarki. <laughs> No i tak po prostu zostawiłam to, nie? Ale jest okej, fajnie przeleciało. Płacz był, łzy były, wiadomo, bo to człowiek tęskni już, nie? A to wiecie, jeszcze człowiek po prostu tęskni i to szybko przeleciały te 2 dni nawet, nie? Tutaj też posiedzieliśmy troszkę, ale nie jakoś długo. Woda mi się skończyła, jeszcze raz. Tak. Miau, miau. Miau, miau, miau. No taką będzie pił Greguś świąteczną. Pachnie cynamonem. Ja sobie zrobię zieloną. I sobie zrobię meliskę albo rumianek, ale dobra, dzisiaj sobie mogę wypić melisę, bo pokończą mi się te herbaty. No, także tak. Mamy taki ładny zestaw. Proszę bardzo. Tu będzie moja meliska, tu będzie zielona, a tu jest do Gregusia. Także tak, moi drodzy, w domu czyściutko, kotki fajnie sobie przespały, nie były długo same. O, bo pojechaliśmy stąd, to było, mówię wam, chyba koło 16. No i już jesteśmy o drugiej w domu, kotki sobie spały, wszystko fajnie i pachnący domek, nic nie zrobiły. Takie zadowolone, że sobie spały w pokoju na łóżku. W sypialni spały, tak? Kleo? W sypialni spałyście? Tak? No tak, no tak. Zaraz wam mamusia coś tam da do zjedzenia. Trochę jedzenia przywiozłam od mojej mamy, bo też tam gołąbki nam dała i mięsko jeszcze z wczoraj, także nic dzisiaj nie musimy gotować, to też fajnie. Sobie po prostu, wiecie, zjemy to, co od mamusi mam. No i przyszły mi moje paczki też z Sheina i Zalando i prezent pod choinkę już od mamy. Słuchajcie, nawet to są takie krzesła barowe tutaj do wyspy, białe. Także Greguś musi te krzesła później, wiecie, No, jak to się mówi, zbudować. No. Także tak, moi drodzy, prezentuję nasz dzisiejszy vlogmas. Nawet nie wiem, wam powiem szczerze, który to już dzień. W ogóle nie wiem, co się dzieje, ale nie czuję jakoś świąt. Co cholera, nie wiem, co to się stało, ale nie mam w ogóle jakiegoś takiego klimatu, natchnienia. Dziwne. Wszystko już jest w domu ustrojone, wszystko porobione, ale klimatu nie czuję. Może za wcześnie to wszystko porobiłam. I to jest chyba nauczka na przyszłość, żeby tak szybko wszystkiego nie robić. Wiecie, choinkę ustroiłam jeszcze przed grudniem, bo to był już pierwszy vlogmas, już była choinka strojona, nie? To była końcówka listopada. Upiekłam już ciasteczka, wszystko porobione. W przyszłym roku, powiedziałam sobie to dzisiaj, właśnie z Gregusiem mówiłam, w przyszłym roku stroję choinkę dopiero, słuchajcie, chyba w Mikołajki, po Mikołajkach może. Żywą, małą choinkę, znaczy małą, tak na 1,50 m, 60 m. Bo u nas w sklepie sprzedajemy i są nawet ceny, wam powiem, ok, tych choinek. 17 euro kosztuje taka choinka. I troszeczkę sobie ustroimy tutaj w rogu żywą choineczkę czy coś. Tak już na spokojnie w przyszłym roku. W tym roku jeszcze tak zrobiłam, jak zawsze, taki szał, pełno zakupów. W przyszłym roku już tego nie będzie, bo już mamy wszystko pokupowane, już nie trzeba nie wiadomo czego, ile. I na skromnie, na skromnie. Ja nie wiem, ja po prostu, słuchajcie, chcę zawsze wrócić do domu, mieć swój spokój przede wszystkim. I idę zawsze w tym kierunku. Ja nie potrzebuję jakiejś takiej, wiecie, otoczki, nie wiadomo ile, czego, wszystkiego, bo to jest bardzo za dużo, wszystkiego za dużo. Dlatego po prostu na spokojnie, słuchajcie, w przyszłym roku na spokojnie. No, także nauczka na przyszłość. Za szybko wszystko zrobiłam, widocznie. Z jednej strony dobrze, bo już nie muszę nic robić, ale z drugiej strony po co to tak wszystko szybko? Wiecie, dla mnie to też jest takie ważne, żeby ten vlogmas miał ten klimat, żeby była choina, że to, że tamto, ale wiem, że każdy vloga by oglądał nawet zwykłego, więc nie musi być już wszystko ustrojone, żeby ten klimat jakoś przekazać. A właśnie później w tych vlogach po kolei sobie tam stroić, robić, myśleć co i jak, nie? No, także tak to będzie w przyszłym roku, słuchajcie. Tak zrobimy. Ja załączam jakiś świąteczny film. Muszę jeszcze vlogować dzisiaj na jutrzejszego dnia, albo zacznę jutro, bo chyba mam jeszcze parę vlogów do przodu, chyba z 2-3, więc mogę jutro na spokojnie vlogować na następny dzień, bo sobie dlatego też zaczęłam wcześniej. A następna sprawa jest taka, że słuchajcie, jutro mam wolne, a Gregoś jutro ma cały dzień pracę i ma później jeszcze termin i spotkanie w gminie. Już takie na koniec roku, wiecie, ostatnie i to też długo będzie trwać, więc on wróci koło 10. Także jestem jutro cały dzień sama i będę sobie, wiecie, piżamkowy dzień miała. Będę sobie robiła jakieś tam swoje rzeczy, na pewno vlogowała, przerabiała vlogi, ogarniała. A teraz sobie pójdę po prostu, słuchajcie, vlogować na jutro, na pewno kalendarze otworzymy i włączymy sobie film świąteczny. I tak sobie będziemy teraz razem we dwójkę leżeć i odpoczywać. Wspólnie. No. Dobra, kochani, na pewno jutro Wam pokażę moje paczki, które poprzychodziły, bo i Shein, i Zalando mam. Także no, pokażę Wam troszeczkę pierdółek. Trochę kosmetyków pozamawiałam na próbę i powiem Wam, że jestem no <clears throat> pozytywnie zaskoczona. I zobaczymy. Kleunku moja kochana? Klusia? Cześć! Kleuni moja kochana? Kleuni moja kochana? Vlogmasa widzimy w następnym się, kochani. Mam nadzieję, że się nie rozchorujemy, bo mnie trochę katar złapał i też mam taki głos dziwny, ale już herbatki są. Będziemy się kurować, wypoczywać, ogrzewać i widzimy się, kochani, jutro w nowym vlogasku. Do później, do następnego, do zobaczenia jutro. Pa, pa!